W całym świecie nadal rejestruje się dziwne stworzenia przypominające legendarne syreny. Na przykład na tym nagraniu z Malezji lokalnego rybaka próbowały wciągnąć do wody tajemnicze istoty i tylko dzięki pochodni udało mu się je odpędzić. A niedawno, również tam, nocą nagrano stworzenie siedzące na pomoście przypominające syrenę. Również u wybrzeży Malezji rybacy często obserwują dziwne istoty wyskakujące z wody, podobne do delfinów, lecz posiadające jedynie dwie kończyny. Znalezione po sztormach ogromne ogony syren już od dawna nie dziwią lokalnych mieszkańców. A na brzeg Australii wyrzuciło niedawno takiego właśnie kryptoida, którego również zaliczono do rodzaju syren. Co ciekawe, identyczny okaz znajduje się w prywatnym japońskim muzeum. Z kolei ten kryptoid został znaleziony na wybrzeżu Morza Czarnego i do dziś przechowywany jest w jednym z muzeów. W dwa tysiące piętnastym roku australijscy rybacy przymocowali kamerę do płetwy rekina. Początkowo wszystko przebiegało normalnie. Rekin pływał w mętnej wodzie, aż kamera uchwyciła coś, co przypominało człowieka z rybim ogonem. Jeszcze więcej tajemniczych morskich kryptoida pokazujemy na naszym kanale w Telegramie pod linkiem w profilu.